To jest po prostu przepiękne ujęcie. Przepiękne. Tu, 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 tu. No cześć, ja jestem Maciek i witam was w kolejnej serii na moim kanale, już drugiej serii na moim kanale, a mianowicie z gry The Sims cztery. Ale, ale to nie będzie zwykła seria, ponieważ robimy Legacy Challenge. <laughs> Nie mogę z tej jego miny, po prostu nie mogę, weź się zmień. No zmień minę, proszę cię. Dobra, nie, nieważne. Um, ogólnie chciałem zabrać się do nagrywania The Sims dwa i nagrywania serii z otoczenia Nowe Pobrzeże, stworzonego przez M R P. Ale no... Po pierwsze nie umiem, nie umiem grać w Sims dwa, a po drugie strasznie mi gra crashuje, więc... Więc będziemy sobie grać w The Sims cztery i zrobimy sobie Legacy Challenge. Więc z tego co widzę, to mam dużo kasy, ponieważ ta działka jest cholernie tania. Dlatego ja pozwolicie, że... Dobrze, ja to wpisałem? Nie wiem, bo mi zasłaniają F P S. Ale chyba tak. I dam sobie na początek... O. Dam sobie na początek po prostu pięć tysięcy. I coś z tego zrobimy. Ogólnie zasada jest właśnie taka, że trzeba mieć największą działkę i po prostu e, rozbudowywać ten e, dom. Jak rodzina będzie się rozbudowywała, rozbudowywała się rodzina, jak się będzie rodzina po prostu jakby powiększała, to też dom trzeba powiększyć, ale nie można się ruszyć z parceli, tylko trzeba zostać na tej samej, więc wiecie, o co chodzi. Więc sobie pos-, pos-, posadzimy takiego kloca po prostu. Um, tak, żeby tu się kibel zmieścił. Zrobimy tak, niech będzie, że tak. Są takie takie drzwi do kibla, czy coś? Tu, o, takie. O, przezroczyste najlepiej. Eee, o, tu są takie, patrzcie, kiblowe. O. Dobra. I tu weź wstaw. Zrobił się dach automatycznie? Zrobił się, dobra. Eee, wstawimy tu jakąś lampę może. O. I na szybko kibelek. O, tu są takie publiczne te, te kibelki. Patrzcie, nawet nie muszę tworzyć takiego tego. Dobra, nieważne. To jest za fajną dwójkę. <laughs> Za fajn, za fajna na dwójkę. Dobra. Jeśli nie wiecie ogólnie, na czym polega Legacy Challenge, to ogólnie jest to wyzwanie wielopokoleniowe. Nie, dobra, nie taką, no taką. E, wielopokoleniowe, w którym trzeba mieć aż dziesięć pokoleń.
Dobra. W którym trzeba mieć aż dziesięć pokoleń. I, i, no i w sumie to tyle. No bez żadnych modów, kodów, cheatów, no nie wiadomo. Te rzeczy to akurat wiadomo. No i właśnie zaczyna z takim jednym gostkiem, który nie może ogólnie pracować. Ogólnie ja tutaj nie będę się nie wiadomo jak bardzo y, trzymać tych wszystkich zasad, bo... Bo po co? Jakby jednak wciąż chcę, żeby to była taka po prostu fajna rozgrywka, więc raczej po prostu uznajcie to jako fajną serię, taką opcję po prostu do oglądania, aniżeli jako challenge. No, bo to jest po prostu taka fajna, miła rozgrywka. No i to tyle. O, na poszukiwanie baby. Tak, e, ogólnie to jest e, mój człowieczek, właśnie nie przedstawiłem go w ogóle. To jest Tomasz Problem. Oczywiście mam nadzieję, że już wykryliście tą grę słów To masz problem. A jak nie wykryliście, to macie problem. Ma on aspirację duża, szczęśliwa rodzina. No bo to w końcu Legacy Challenge i ma taką... O, taką ma osobowość. Jaką mam długość życia? Długo. Może sobie wezmę średnią walnę. <laughs> Tak teraz w sumie. Długość życia. Normalne, no chyba tak sobie wezmę. dwadzieścia trzy. Wystarczy. Dobra, idziemy gdzieś. E, tu jest. Podróżuj. Idziemy gdzieś w jakieś miejsce publiczne, żeby znaleźć babę. Ogólnie właśnie y, sobie dodałem tu parę parcel. Właśnie jest park, jest spa, jest jadłodajnia u babuni. Um, żeby, żeby nie było to tak pusto. Idziemy gdzieś do baru. Bo musimy ogólnie znaleźć mu jakąś kobietę, żeby, żeby, żeby się wiadomo ożenić, żeby ją zapłodnić i, i żeby powiększyć rodzinę, żeby, żeby już stworzyć kolejne pokolenie. To już jest jakaś gościuwa. Ale to jest Nancy, to, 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 to nie. To, to, to z nią tu nie zadziałamy. Dobra, jak na razie to, to weź się może w sumie wysikaj, bo ci się sikać trochę chce. E, poczekamy, aż ktoś przyjdzie. Spotańczyć może? Hmm? O, ktoś przyszedł. To jest wyspiarskiego życia, widzę. I ona jest dorosłą. Podoba jakoś, jak, jak, jakąś młodszą osobę, ale dobra, weź się sobie tutaj przywitaj.
Yes.
Czy coś.
Blah.
Leci coś z tego? Leci.
Oh.
Yikla Odri. Oh yeah.
Mm.
Nopsa. Doda Vepi.
Zapytaj zabaw, weź sobie z tym trochę pogadaj.
Michi Noisa Boikborn.
I potem zapytamy się, czy kogoś ma.
Sanadiola? Oh, Shubirao.
Ewentualnie.
Urazap? Ah, Suna Nippa.
Czy to jako szeregowa kucharka
Obiazara. Aflin. Zebin.
narzeka na upał.
Wasoda Clonor.
Schludna jest.
Lushi.
Hmm. To się może przydać. Zapytaj o orientację.
Hey.
To nic nie pomoże, bo nie ma ustawionej, więc co za... Możesz nie trzaskać. Weź poplotkuj trochę. Trochę się zaprzyjaźnimy, wiadomo. Syrena, skąd ten pomysł?
Jessene Klonkas Rabada.
Czy jest syreną? Weź może autoironiczny dowcip o...
Bobste. Sturm Garshathar.
Oh.
E, żartuj o politykach.
Dark. Eh?
Tak.
Ah.
Żartuję o Andrzeju Dude, Dudzie i, i Jolce Roś, Rosiek? Jo, jo, Rosiek.
Grinia.
Tak, bo te żarty są zawsze śmieszne, jakby.
Anifazu.
Ewentualnie możecie pożartować o Kindze Rusin.
Shooks. Ah.
Jadi.
Weź zapytaj, czy jest w związku. Już po prostu.
Strum. Strum. Sanadiola. Dunda Wad.
Libonkusha.
Nie, dobra. W takim razie wypierdalamy stąd.
Boy.
Ewentualnie zawsze można rozbić czyjeś małżeństwo, ale... E, e, dobra. Już się zaczynam bawić przedłużaczem. A to nie jest dobry znak, bo już mi się kilka razy zdarzyło, że siedzę sobie, siedzę, bawię się stopą przedłużaczem i, i nagle pyk! Zasilacz wyłączyłem, także... Dobra, idziemy gdzie indziej. Boże, czy ja kiedykolwiek byłem w tym parku? Mam Simsy od kuźwa y, sześciu lat, a chyba nigdy nie byłem na tej parceli, także <laughs> zajebiście. Ej, sami dorośli tu chodzą, no ja nie mogę. Albo seniorzy. Tu nie ma w ogóle młodych osób, nie? Co to jest? Jeść. A no tak, bo ten, bo mam tę modę na lepsze tłumaczenie, no tak, zapomniałem. Bo się tak dziwię, czemu nie zjeździ, nie? To jest Wator, nie? Gdzie? Tu nikogo nie ma. Dobra, to możesz chociaż zaprzyjaźnić się z kimś, żeby, wiesz, dołącz do gry. Żeby zawsze mieć jakichś znajomych.
Oh.
Sequoia.
Czy coś w tym stylu. No chodź tu! Fajnie. To do niego dołącz w takim razie. Zawsze właśnie można sobie znajomych po, po, pozdobywać. Zawsze się przydadzą jacyś przyjaciele, no nie? Też se idzie. No co wy mnie nie lubicie w, w ogóle? Ale są hamówy w ogóle tutaj. Dobra, to w takim razie sobie... O! O, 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 jakaś młoda dorosła. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź. Jesteś smutna, to chodź ci poprawię humor.
Karamusti.
Ja tutaj nie znam miastowych, więc nie wiem, czy ona kogoś ma, czy nie. Pogadaj sobie chwilę.
Urazap?
Yeah, Yibs.
Ah, Suna Nibnub.
Poznaj.
Wissa, Jim?
Mm-hmm.
Ah, Bombatoy.
Plotkuj, o, jestem, cześć, jestem nowy w sąsiedztwie, coś tam, coś tam,
Sibuna Torbal Forbe.
Want a fob.
no nie wiadomo.
Klarshin.
Już do mnie piszą.
Naza.
E, ożywiona rozmowa.
Jessene Klonkas Rabana.
Żarty polityka.
Yafis Bar.
Rzuć szalone
Filbar.
Ah, Narshko.
spojrzenie. Tak, to po prostu na nią zadziała jak...
Ah.
Nie wiem. Wracaj tu. Wracaj. Chodź, poprawię ci humor. Gdzieś tu było popraw humor. Gdzie to jest? Pokaż zdjęcie, zapytaj, czy salon, zapytaj kierunek studiów. Ona jest tą? Na studia chodzi? Chodź tu. Masz do mną gadać.
Sibuna Torbal Forbe.
Ja ci poprawię nastrój.
Want a fob.
Klarshin.
Ah, Fanaza.
Powiedz porywającą historię.
Ah, Bausu Forbe. Axon Saboon Bratsanoka.
Mm.
Stumse Galarga.
Me. Uh-huh.
Ifa now.
Nie wiem, weź tu się z nią trochę faktycznie.
Yanu Forbes.
Yibs.
Frispa Karif. Murno Justinoi, huh?
May. Uh.
Nie wiem, może się udają przytulić, chociaż nie sądzę.
Aha!
Lucy Volnip.
Zabawne, o.
Trebe.
Palę do innego sima.
Dekalak.
Hmm. Afu Wadida.
Jezus Maria, jak hot, nie?
Ah, Vadish.
Wadisz, proszę bardzo.
Oh, Palifa.
Ebony. <laughs> Bluggy
O, da się przytulić.
Oh.
Bloony Nagama Shmoony
Nie wiem, jak w ogóle jakieś dziecko coś robi w ogóle, widzieliście to?
Newbie
Się
No.
Yibsy.
rozsypuje. Dobra, zapytaj, czy jest w związku.
Oh.
Sturm Garsha Thark. Thark Thark. Itak. Thark. Eh? <laughs>
Poplotkuj. To jakiś dziadu idzie w ogóle. Tam jest jakaś nastolatka, więc yy, może z nią nie będziemy gadać.
Ananayola?
Bo, bo już nas o pedofilię osądzą.
Oh, Shubi. Jessene Klonkas Rabana.
Uh, Yafis Bar.
Julia jest singlem. Dobra, gadaj. Wyrywaj. Narzekaj na falę upałów.
Ah, Narshko.
Filbar.
Czemu nie ma tego, że pochwal humor? Zawsze było coś w tym stylu. Czy pochwal humor, Boże, po, popraw. To fajnie. To fajnie. Fajnie, fajnie się tu sim, simy spełnią w ogóle. Nie płacz. Mm, dobra, nie wiem co jeszcze. Um, entuzjazmuj się przyrodą, o...
Oh, Lempima.
Sneakos Podite. Oh, Parsife. Bahira. Zimze Chariba. Bolo Duma.
Ciesz się genialnymi pomysłami, tak.
Oh, Bronich Nilsi.
I plotkuj.
Vopi Epinet.
Po prostu poplotkujemy o wszystkich.
Orsoy. Carbate. Farbohe.
Weź może coś zabawne, o.
Sawada Nuloy.
Dowcip z cyklu puk puk, to się zawsze przyjmuje.
Ah, Vadish.
Kto to jest w ogóle? Boże, co to za ludzie są w ogóle?
Ah.
O, już jest szczęśliwa.
Squabble Tarbahe Farbina.
Patrzcie!
Payfin.
Jak żeśmy już w ogóle...
Orbitak Bada.
Już o Barbara mówisz?
Payfin.
O mój Boże, to jest ona. No dobra.
Oh, Russia.
Gadka na powryw. Gdzie ty idziesz? Chodź tu, chodź tu. Jeszcze tylko ci pochwalimy wygląd i możesz iść.
Jim Wib? Ibara?
Wigtal.
Vadish. Free but Naya Flu.
Mm-hmm.
Prompt Maisie. Just Nibs.
Oh, well.
Gow. Nim.
Uh, who?
Co za wstyd? Nie, słabo wyszło.
Oh. Murfon.
Dobra, to, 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 to już.
I see
Bye bye. Ewentualnie do ciebie jeszcze zadzwonię, napiszę czy coś, nie? Cja. Dobra, czyli znaleźliśmy taką potencjalną kandydatkę jak na razie. Czy jest tu ktoś jeszcze? Może? Ewentualnie z nią mogę pogadać. Przyjazne powitanie. Chodź tu. Poszła sam. Fajnie. Teraz się zastanawiam, co w sumie zrobić. Bez rozmawiaj może.
Squat Nelcher.
O, już poszło, to, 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 to jeszcze... O, już tęsknię.
Baby Jabit. Turp System.
Idź pojeździć.
Jaba Corbif. Hey. Oh.
Dobra, wracamy do domu. Kochany. Wracaj. No, te pierwsze odcinki w Legacy Challenge będą nudne, wam powiem. Dobra. Weź sobie coś zjedz. Działa na deszczu. Aha, no tak. A jeśli zrobię taki zadasz, takie zadaszenie, to to będzie działać? Chyba nie. Mogę zrobić jakąś taką małą ścianę? O. No kurde, no będziesz już spać w... Chyba, że jakoś to przemeblowanie zrobię. No. Aha. Dobra. Ym... To teraz sobie zjedz coś, jedz kolację. Czemu? Jak jesteś zainspirowany, to... Aha, okej. Makaron z serem tak typowo po amerykańsku, nie? Zdobyta umiejętność gotowania, zajebiście. Dobra, rób se to żarcie. O Boże, jak się błyska. Już drugi? O Boże. No to zainspirowanie to, to ci daje po prostu do tych umiejętności niezłego kopa. Nie ma, wiecie co, nie ma niczego, żeby zabawę robić. To by się przydało jakiś telewizor kupić. Chociaż chyba da się grać na telefonie czy coś? Nie da się? Da, gra w grę. O proszę. Czy jest jakieś święto w najbliższym czasie? Nie ma. Jest tylko święto zbiorów jesienią. Chociaż pewnie wyskoczy za chwilę jakieś, wiecie, loteria czy coś w tym stylu. No faktycznie nie ma, nie ma nic do roboty. Chyba że chcesz, chcesz sobie pobawić się w błocie. O, nie, nie robią się kałuże po tym prysznicu, jak fajnie.
Bo to faktycznie możesz się pobawić w błocie czy coś, bo żeby ci energia jeszcze trochę spadła i... Dobra, to idź spać już. Boże, tu trzasło, nie? Eee, śniadanko, bitches. E, jajecznica z bekonem, tak. To jest po prostu najlepsze, co może istnieć. <laughs> Najlepsze śniadanie na początek dnia. Weź nie wąchaj, tylko to żyj po prostu. Jest godzina szósta. Myślę, że o godzinie szóstej nikt, nigdzie nikogo nie będzie. Ewentualnie możesz zadzwonić do Julii. Rozmawiaj.
Squad Nelcher.
Przecież jest szósta, a ty jesteś studentką, ty w ogóle nie powinnaś spać. <laughs> O kurde, ale jestem zabawny. Wiesz co, to w takim razie może ja ci kupię jakąś sztalugę, bo teraz już w sumie tak naprawdę skałek nie ma w ogóle w tej grze. <laughs> Więc, więc nie ma jak szukać. Więc może ci jakąś właśnie sztalugę kupię. Chociaż tak będziesz zarabiać pieniądze pojedyncze. Nie stać nas, nas na sztalugę. To jest notatnik i on jest do, do, do pisania książek, więc w sumie mógłbyś pisać. To w sumie niezły pomysł. Dobra, kupuj to. Tu się klika. Eee... Schowaj do wyposażenia. Właśnie, masz coś w tym wyposażeniu? Nie. Zwykle mają aparat simowy. Weź może właśnie ćwicz umiejętności literackie. No, tym bardziej, że jesteś zainspirowany, to będzie bardzo niezłe. Czy już, kochanie, nie śpisz?
<laughs> Finale Bobwit. Fruik. Chesene Clonk Lanak.
Do wyposażenia schowaj.
Garabu Bropfrosh. Muscat Tree.
Nie możesz schować do wyposażenia tego?
Yaflababgar.
Ale gówno.
Barovi Sensen. Gorge Fariki. Davini Jabid. Turp System. Barovi Sensen. Gorge Frumea Hupitu. Shabini Jabid.
Panie wyślij radosnego es em es a, może cię gdzieś zaprosi? O, właśnie. Idziemy. Park Pieski. No zajebiste wybrałeś miejsce. Ci powiem. O, może choć pograć sobie. O, grajmy razem. Chociaż nie, bo jeszcze się pokłócimy.
Uslavadish.
Chociaż w sumie to nie jest Monopoly.
Huh. Nabi, Nabi, na. Ah.
Coś tam z przyjaciółmi. F P S im zasłaniają, co to jest.
Haha.
Mm-hmm.
No, chociaż pewnie dzień z przyjaciółmi jest napisane.
Oh. Ina. Huh.
Ina.
Huh.
Możesz przy okazji gadać? Możesz.
Mm.
Nie wiem, entuzjazmuj się wampirami, coś.
Mm.
Cokolwiek. Ktoś tu idzie. Markus?
Jonah Pames.
Nie.
Yep.
O, tu jest popraw humor teraz.
Ooh.
Dopiero.
Ah.
Chyba sami musimy, chyba, chyba sami musimy być szczęśliwi, żeby
And boy.
Aflu what Vita.
móc poprawiać humor.
Oh, <laughs> Jonga.
Eh?
Możecie stąd wypieprzać.
Squarble Tarbahe Farbina.
Flazzle Pelka.
Orbitok.
Ah, Bayumi.
Etna.
A, Bajumi.
Oh,
Uh,
Pieseł.
Vilnoy.
huh.
<laughs>
Sibuna Torbal Farbe. Uh, ooh.
Payfin.
A, to jest ta para. Oni byli parą, nie?
Parshin.
Moja siostra nimi gra, więc...
Dibble with Varspa.
Ah. <laughs>
Więc z tym, stąd wiem.
<laughs>
Gibbs.
Ah, Habaniti. <laughs>
No i mają to samo, to, to samo nazwisko mają, więc chyba są
Nay.
Weem.
małżeństwem.
Oh.
Huh. Dopfi Topa Kalarga.
Więc o, możemy sobie
Farb
Oh.
narze- ponarzekać na, homofob- na homofobię przy nich, może
Webferuda.
Tiru.
nas polubią.
Jessene Klonkas Rabat.
Strasznie głośno jest ta gra. Ja muszę ją przyciszyć, bo ja się... E, bo ja jak nie słyszę własnego głosu, to, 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 to mam rocza. Weź sześćdziesiąt procent.
Oh.
Gdzie ty idziesz?
Walla Niba.
Co ty robisz? What the fuck? Coś ty zrobił? Wracaj tu do niej. Czemu żeś wyszedł w ogóle? Nawet nie było żadnej interakcji, że gdzieś idziesz.
Susu.
Sul, sul.
Glarn.
No, już się witaliście chyba, nie?
That's all Yabina. Ukaru. Risla Kumbar. Sanzibe Tuwabo.
A teraz flirtuj ta. Bo oboje jesteście flirciarscy, więc flirtuj ta.
Nay. Bra.
Szepcz słodkie słówka. Spójrz głęboko w oczy. I nie wiem co jeszcze. Drocz się zalotnie. Mhm. Nie wiem, wyznaj zauroczenie może od razu.
Kibosa. La, Pomeray.
Nam się za chwilę spotkanie kończy, więc wiecie.
Oh.
Więc się trochę spiesz tam.
Eh, Kazapope, ya.
No patrzcie, jak uroczo w ogóle wyglądają.
Noosh.
<laughs> Ale to było w ogóle awkward. Weź poślij. Czy ona odrywia lekcję?
Umfra Niba. Ah.
Jinkao Epinoi.
Weź się jeszcze drocz zalotnie, coś, coś. Już nie rośnie w ogóle romantyczna relacja.
Chu.
Oh.
Wimu. Sambo.
Ooh.
No sexy plexi po prostu. O, wymień się numerami. Chociaż w sumie tak do, do siebie dzwonicie, więc bez sensu jest ta interakcja. O, dobra, rośnie nam relacja. Dobra, weź tu ją trochę jeszcze pobajeruj.
Ah. Flupa Papini.
Oh, Angini. <laughs>
Romantyczne zainteresowanie.
Lavoyo.
Dobra, za chwilę kończymy odcinek, więc sobie tu jeszcze trochę weźcie.
Wallach.
O, już można zaprosić na randkę.
Oh, Kong.
Dobra.
Shirao.
No, już, już, już koniec, wystarczy.
Ruby.
Już tu kończymy odcinek, więc weź się...
Ah.
<laughs> Zapytaj o życie uczuciowe jeszcze ewentualnie i pożegnaj. I lecisz do domu.
<laughs> Rospa Yasana.
Gdzie to jest kurwa pożegnaj?
Aflin Wadida.
Oh. <laughs>
To mi się wydaje, że chyba nie ma pożegnaj.
Yiv, yiv.
Uh-huh.
Voom. Ah, Fibna, Fina.
No bo ja tak już nie jesteśmy w grupie, więc możesz po prostu iść.
Fibs Jongi. Ah, when Oh.
Nara. Dobra. Jezus Maria. E, I to by w sumie było na tyle w tym odcinku w takim razie. Ja tu się tutaj nim zajmę. Więc poznaliśmy Julię. Trochę tutaj się romantycznie z sobą zainteresowali. I, i zobaczymy, co tam będzie. Spróbujemy, wiadomo, zrobić jakieś tam inne romantyczne sprawy. Spróbujemy, wiecie, żeby było chłopak, dziewczyna, potem żeby było mąż, żona. Jakieś cimci-rimci i będzie spoko. <laughs> I może trochę pieniędzy nam da, to by się przydało. Chociaż ona jest na studiach, to ja, to ja się boję, że ona na tych studiach zostanie. To będzie, to będzie trochę problem, ale ewentualnie rzuci studia.
Own lap.
Zobaczymy, jak to będzie. A na razie się z wami żegnam. Na razie. No i cześć.